Witajcie kochani w tym czytaniu dotyczącym bliźniaczego płomienia w aspekcie męskim, a następnie w aspekcie żeńskim, co za chwilę. Ale zobaczymy sobie, co się tutaj dzieje. Dla tych osób, które tutaj przyszły, zainteresowane właśnie tym, co tutaj może się dziać, jeśli chodzi o aspekty męs-, mę-, o aspekt męski. Chociaż jak zawsze polecam Wam obejrzenie obu, tak, aspektu męskiego i żeńskiego, yy, ponieważ one wzajemnie się uzupełniają. Jak zawsze zapraszam Was do czytań prywatnych. Czytania są yy, otwarte yy, zawsze, kiedy chcecie, kiedy, czy, kiedy chcecie czytanie, kiedy yy, piszecie do mnie na e-mail, kontaktujecie się, to zawsze macie gwarancję tego, że czytanie otrzymacie. Także zobaczmy sobie, co tutaj się dzieje w aspekcie męskim. Co jest ważne, jeśli chodzi o ten aspekt męski w tych dniach, a co warto tutaj zwrócić uwagę w aspekcie męskim z chwili na chwilę. Odkładanie na później, schizofrenia i zwrócenie się do wnętrza. A na spodzie mamy obfitość. A więc moim zdaniem tutaj właśnie aspekt męski dociera do punktu zwrotnego, zresztą tych punktów zwrotnych jakby w aspekcie męskim i w ogóle w bliźniaczym płomieniu jest bardzo dużo. I to jest taki punkt, kiedy trzeba zadecydować. Być może coś wybrać, być może właśnie, być może z jednej strony tutaj jest krzyk, nie wiem, jakaś energia, która dobija się z zewnątrz, powodująca, że tutaj w aspekcie męskim jest odkładanie na później czegoś, co jest istotne, co jest ważne. Tutaj jest to rozdarcie, bo z jednej strony tutaj jest jakby chcę coś mieć, myślę o tym, czy chcę stworzyć tą miłość na przykład z aspektem żeńskim, czy wiem, to jest tym moim marzeniem i pragnieniem i miłością. Z drugiej strony tutaj muszę się zastanowić nad tym, czy moje czyny, to co ja robię, i działam, jak działam, tu, tutaj w aspekcie męskim, czy to jakby przybliża mnie w kierunku tego, co tam jest. Bo mówić jedno to jedno, ale tutaj trzeba też zrobić jakieś faktyczne kroki. To jest ta spójność, tak? Czyli robię to, o czym mówię, faktycznie do tego jakby tutaj też dążę systematycznie. Nie mówię, że trzeba to zrobić za jednym zamachem, bo to jest niemożliwe najczęściej, ale każdego dnia podejmujemy decyzję, czego my tak naprawdę chcemy. Tutaj w pierwszej kolejności chodzi o życie aspektu męskiego. Dopiero w następnej kolejności chodzi o związki, relacje i czy aspekt żeński. Bo tu najpierw trzeba wybrać siebie, czyli tutaj ten aspekt męski tak jakby odkładał siebie na później, odkładał to, co ważne w swoim życiu, to, co uznaje za ważne, co by chciał tak naprawdę, czego pragnie, bo tutaj te pragnienia odstawiał i był tutaj rozdarty, ponieważ z jednej strony właśnie jest to pragnienie, że chce coś zmienić w swoim życiu, ale z kolei jest to poczucie, że nie wiem, może po prostu, może tutaj się pojawia właśnie u aspektu męskiego lęk, poczucie właśnie, może tutaj jest wycofanie, tak? Może tutaj jest zadawanie sobie setek pytań. Zamiast zrobić jakiś krok w stronę zmiany, to ja wiszę po środku, tutaj aspekt męski jest gdzieś zakotwiczony wewnątrz, obserwuje coś jakby z wewnątrz, ale tutaj cały czas odkłada na później te najważniejsze rzeczy w swoim życiu. Odkłada na później siebie, nie podejmuje działania, waha się i tak dalej, i tak dalej. Tak więc to może tutaj być dużym problemem dla aspektu męskiego i to myślę, że gdzieś tutaj się nawarstwia i coraz mocniej może tutaj właśnie przynosić ciężar, zmęczenie. Ta karta schizofrenia tutaj właśnie mówi o takim rozdarciu, stałym napięciu. Jeżeli nie puszczę, jeżeli będę tutaj wisiał po środku, to w końcu po prostu nie wytrzymają te mięśnie, tak? Nie wytrzymają te ręce, nogi i runę. Więc albo tutaj jest taka, powiedzmy, sprawa, że faktycznie może się to wydarzyć, że tutaj po prostu dojdzie do jakiegoś załamania, albo po prostu Podejmuję jakąś decyzję w końcu i to przynosi mi ulgę, tak? Czyli robię jakiś mały krok w kierunku zmiany. To, co odkładam na później tyle czasu, czy odkładałem, czy odłożyłem to na później, czy odłożyłem, odwiesiłem to yy, i odsunąłem od siebie, tym trudniej, im dłużej to robię, tym trudniej spojrzeć w tamtą stronę, tak? A wystarczyło każdego dnia na przykład systematycznie zrobić jeden krok w tamtą stronę i dziś być może już byś tam był, czy była, tak? Więc yy, no właśnie, więc to jest tutaj właśnie problem w tym, że jest duże wahanie, duży lęk, poziom stresu yy, i pytania, na które nigdy nie znajdziesz odpowiedzi, jeśli po prostu nie pójdziesz w tamtą stronę. Jeśli nie dotkniesz tematu, nie znajdziesz odpowiedzi. Więc tutaj twój aspekt żeński dla osób w aspekcie męskim, oni tutaj pokazują ci coś, ale tutaj chodzi o naprawę, odbudowanie i podejmowanie decyzji w twoim własnym życiu, o to odnalezienie tego kontaktu ze sobą najpierw. Dopiero wówczas można zbudować coś z kimś. Więc co tutaj się jeszcze dzieje w aspekcie męskim? Co się tutaj rozgrywa? Dokąd to prowadzi? Co, co z tego wynika, tak? W tym aspekcie męskim, co tu warto wiedzieć? Królowa kielichów. Więc to, co może tutaj pomóc, no to właśnie ten aspekt żeński, tak? Czyli aspekt żeński tutaj w aspekcie męskim, bo każda z tych części, jakby aspekt żeński i męski, to jest równocześnie też posiadają gdzieś ten aspekt męski i żeński, tak? Czyli tutaj oba aspekty dążą do zrównoważenia. Najpierw w sobie, a następnie między sobą. Także tutaj ten aspekt żeński odgrywa dużą rolę, bo on jest właśnie zwrócony do wnętrza. On tutaj jest w większym kontakcie ze swoim wnętrzem, więc tu trzeba odnaleźć ten link do emocji, do tego, co ja naprawdę czuję. Pozwolić sobie na to i pójść za tym. Więc tu mamy szóstkę mieczy, także tu wygląda na to, jakby ten aspekt męski tutaj faktycznie był bliżej, jakby właściwie podjął jakieś decyzje lub jakieś kroki w celu oczyszczenia tej sytuacji, czyli po prostu odkładania na później.
To jest tak, jakby zaczynam rozumieć może siebie, swoje emocje, dlaczego to robię, dlaczego tak bardzo mi wielką trudność sprawia właśnie, dlaczego odrzucam właściwie to, czego tak naprawdę pragnę, dlaczego nie chcę, dlaczego podchodzę do tego z takim dystansem, dlaczego to sprawia mi taką trudność. Więc kluczem tutaj mogą być właśnie własne odczucia, emocje, a emocje są z kolei odpowiedzią na jakieś zakodowane przeżycia, które kiedyś coś tutaj się zadziało i być może właśnie spowodowało takie, a nie inne zachowanie. Więc co tutaj się jeszcze dzieje w aspekcie męskim? Królowa Mieczy. No tutaj zdecydowanie jest ten też ten lęk przed tym, że na przykład minęło za dużo czasu, może już nie da się tego odwrócić, może nie da się tutaj nic zrobić, może nie da się zmienić tego, co powinienem zmienić już dawno temu, czy powinnam. Może tak już ma to zostać, więc tutaj też może właśnie pojawiać się lęk albo na przykład lęk przed opinią, powiedzmy, kogoś, czy aspektu żeńskiego właśnie, albo krytyka ze strony właśnie innych, którzy powiedzą na przykład ty jesteś już za stary i tak dalej, na przykład, albo to już za późno, nie ma powrotu. Może ktoś tego tutaj w aspekcie męskim nie chce wiedzieć nawet, bo za bardzo by to go przeraziło, czy ją. Więc no tutaj może mogą niektórzy niechętnie na przykład do tego wracać i o tym myśleć. Ale im bardziej właśnie ktoś tutaj się temu, przeciw temu jakby wzbrania, tym bardziej to wraca. Co jeszcze tutaj mamy w aspekcie męskim? Mamy kartę oficjalna osoba, uwięzienie, małżeństwo. Także tutaj też w grę mogą wchodzić, właśnie no jest dziecko na spodzie. Tutaj w grę mogą wchodzić właśnie na przykład właśnie takie no, utknięcia w martwych związkach, gdzie ktoś na przykład, czy małżeństwach, czy relacjach, gdzie ktoś na przykład właśnie pełni tą rolę, nie wiem, głowy rodziny na przykład, czy żywiciela rodziny i ma tutaj wielki problem że z podjęciem jakiejś decyzji, czy właśnie lęk przed, nie wiem, utratą rodziny, dzieci. To są takie tematy, które tutaj też z pewnością gdzieś się przewijają, tak, w aspekcie męskim. Więc to jest coś takiego, nie jest mi wygodnie w tej sytuacji, nie czuję się dobrze w tej sytuacji, ale jestem w tej sytuacji, ponieważ nie zadecydowałam kiedyś, że stopniowo chcę coś tutaj zrobić, więc to jest takie zagrożenie tutaj właśnie tym, co mówiłam wcześniej, tak, że jeśli czegoś nie zrobię, choć wiem, że nie powinienem być w tej sytuacji, bo mnie to no, obciąża mocno, jeśli działam wbrew sobie, bez kontaktu zupełnie z tymi uczuciami, to po prostu w pewnym momencie to wszystko może runąć. I będzie to bolesne. To jest konieczne, żeby ten aspekt męski odnalazł ten kontakt ze sobą. Widać tu pewien taki przebłysk, tak? Bo widać, że tutaj jest ta, są te emocje troszkę, lub te, te osoby tutaj są bliżej swojego wnętrza, ale wciąż tak jakby tutaj stał nad nimi jakiś kat. I oni się tego tutaj panicznie obawiali, tak? Niektórzy, bo nie mówię, że wszyscy, to jest czytanie ogólne. I wobec tego odkładam, czy w ogóle tutaj może być problemem w aspekcie męskim, że odłożyłem na półkę w ogóle, czy zostałem nawet tak wychowany, zaprogramowany, czy zaprogramowane, że odkładam na półkę, czy odkładam gdzieś tam, czy ktoś oczekuje ode mnie, że odłożę siebie, swoje pragnienia, aspiracje po to, aby spełniać pragnienia, marzenia, aspiracje innych w małżeństwie, męża, żony, żeby być tym wsparciem dla nich, czy dla dzieci. Więc tu jest, myślę, że ten aspekt męski po prostu w tym momencie przeżywa coś takiego i czuje to i widzi, no ale co ja z tego życia tak naprawdę mam? Wszyscy tutaj skorzystali, ale co ja mam z tego życia? Nie dość, że niewiele, to jeszcze No, tutaj jest dużo ludzi, którzy jeszcze więcej ode mnie oczekują, więc trzeba tutaj zobaczyć pewne rzeczy z dystansu i się z tym skonfrontować w końcu, tak? Więc to mogą być tutaj niełatwe sytuacje dla niektórych. Poczucie właśnie tego, że uciekł ten czas i coś mi jakby, jak to życie mi przeciekło przez palce jak woda. I no jest tutaj być może właśnie też ten lęk gdzieś. Ale też może być taka sytuacja dla wielu tutaj, gdzie właśnie na przykład inna sprawa troszkę, tak, że tutaj na przykład ktoś odchował dzieci, na przykład już, że są one duże lub dorosłe. I teraz na przykład właśnie co ja mam ze swoim życiem dalej <laughs> tutaj uczynić. Zaczynam troszeczkę już myśleć o sobie, zaczynam gdzieś się rozglądać, nie jestem już tak skupiony na tej fazie takiego wzrostu eksploatacji i yy, załatwiania spraw na przykład. Co tutaj się jeszcze dzieje w aspekcie męskim? Jak można to czytanie tutaj podsumować? I mamy kartę nowy początek, punkt zero. No właśnie, więc teraz tutaj aspekt męski staje przed nowym zadaniem, czy nowym etapem życia, gdzie skończył się jakiś cykl i zaczynam od nowa, wyruszam w nieznane zupełnie. No właśnie, więc to może być przerażające dla niektórych. Niektórzy mogą mieć tutaj właśnie poczucie takiego totalnego chaosu, zanim to się tutaj jakby... Bo ja widzę, że to jest jakby, to nie jest jakby proces, który jest tutaj w pełni. Ten nowy początek to się majaczy na horyzoncie, ale on jeszcze nie jest rozhulany. Tutaj to jest takie, gdzieś tam o tym myślę, coś tam już widzę po troszku, tak? Co tu jeszcze jest? No właśnie, więc tutaj jest ta cierpliwość. Cisza przed burzą, ja bym powiedziała, tak?
Więc tutaj na pewno aspekt męski konfrontuje się właśnie ze swoimi lękami, powiedziałabym, tak? Czyli tutaj się szykuje właśnie to miejsce dla tego aspektu męskiego. Teraz ja, teraz ja tutaj chcę coś zrobić jeszcze z tym swoim życiem, tak? Jeszcze coś tutaj chciałbym zmienić. Żyłem dla innych, żyłem dla każdego, a teraz chcę też trochę dla siebie, tak? Więc coś tutaj się zdecydowanie zmienia. Więc ja mam takie poczucie tutaj właśnie aspekt męski osiągnął i materialne, i być może spirytualne, <laughs> i, i być może inaczej, może po prostu na, y, czuje się jakby spełniony pewnych, w pewnych y, obszarach swojego życia. Ale tu jeszcze czegoś brakuje. Ja chcę coś jeszcze osiągnąć, coś jeszcze przeżyć. Yy, może mam tą materialną obfitość, może mam pieniądze, ale brakuje mi miłości. Właśnie, może brakuje mi po prostu wolności, może brakuje mi luzu na przykład. Tak więc tutaj ten aspekt męski będzie podejmował właśnie decyzje, wyzwania jakieś, tak? Zobaczcie, tutaj jest ta karta, która mówi właśnie o wyzwaniach. I tutaj myślę, że oni wiedzą, że to może nie być łatwa droga, ale właśnie, jeśli chcę zawalczyć o siebie, no to muszę to zacząć robić. Kawałek po kawałku, krok po kroku, dziennie. Wracam do tego, co odłożyłem, czy odłożyłam na później. Odbudowuję to. Wraca to, co wraca przeszłość. I myślę, że tutaj właśnie coś się będzie działo w tych tematach. Także tak to wygląda dla aspektu męskiego. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia.